Witam serdecznie na kanale kuchnia magdy kropka p l. Dzisiaj upieczemy pyszne bułeczki mleczne bez wyrabiania. Z góry uprzedzę, że dzisiaj wykonawcą przepisu tych pysznych bułeczek jest mój mąż. Proszę zobaczyć, jakie to są śliczne i pyszne bułeczki. No i czas zabrać się do roboty. Zaczniemy od zaczynu, do którego potrzebujemy sto mililitrów ciepłego mleka, piętnaście gramów drożdży świeżych, dwie łyżki mąki pszennej i jedną łyżkę cukru. Do miski wkruszamy sobie piętnaście gramów drożdży świeżych. Najlepiej wkruszyć, żeby łatwo się rozpuściły. Dodajemy dwie łyżki mąki pszennej, jedną łyżkę cukru, sto mililitrów ciepłego mleka, ciepłego, czyli jego temperatura tak powinna mieć trzydzieści do trzydziestu pięciu stopni Celsjusza. I wszystko ze sobą dobrze mieszamy, żeby się połączyło. Następnie przykrywamy ściereczką i odstawiamy w ciepłe miejsce na piętnaście minut, żeby zaczyn zaczął pracować. A kiedy on pracuje, przygotowujemy sobie składniki na ciasto. A żeby zrobić ciasto konkretnie już, potrzebujemy sto pięćdziesiąt mililitrów ciepłego mleka, trzysta pięćdziesiąt gramów mąki pszennej, jedno jajko, jedna łyżka oleju rzepakowego, trzy łyżki cukru i pół łyżeczki soli. Po piętnastu minutach, kiedy zaczyn zaczął pracować ładnie, dodajemy po kolei sto pięćdziesiąt mililitrów ciepłego mleka, jedno jajko, trzy łyżki cukru, łyżkę oleju rzepakowego. Wszystko ze sobą mieszamy, wstępnie łącząc. Możemy to zrobić łyżką drewnianą, szpatułką. Następnie dodajemy trzysta pięćdziesiąt gramów mąki pszennej, tutaj typ sześćset pięćdziesiąt siedemset pięćdziesiąt i na końcu sy-, sypiemy pół łyżeczki soli i wszystko ze sobą mieszamy, również z szpatułką albo łyżką. Jeżeli użyją Państwo innej mąki, innego typu, to proszę uważać na konsystencję, ona na pewno się zmieni. Nasze ciasto mieszamy do połączenia się wszystkich składników, tak około dwie trzy minuty, tak żeby na pewno nie było widać już mąki. Ona musi się wchłonąć w ciasto.
Wtedy no, można pozgarniać boki, ale niekoniecznie, ale na pewno trzeba tą miseczkę znowu przykryć i odstawić w ciepłe miejsce na godzinę. Po godzinie, kiedy ciasto już urosło, znowu je chwilę mieszamy. Chodzi o odgazowanie ciasta. A po chwili stolnicę obficie oprószamy mąką i przerzucamy na tą mąkę nasze ciasto. Ono jest dosyć klejące, jak Państwo widzą. Ciasta nie zagniatamy, jedynie lekko go obracamy z tą mąką i formujemy kulę. Teraz leciutko go rozciągamy po to, żeby brzegi ciasta zawijać do środka. Tak chwileczkę te brzegi do środka zawijamy. Przewracamy i tak jak Państwo widzą, wszystko zawijamy do środka. Po chwili bierzemy sobie jakieś narzędzie i będziemy dzielić nasze ciasto. Mogą Państwo zrobić to na różne sposoby. Tutaj jest przykładowy sposób podzielenia ciasta na dwie mniejsze połówki i z kolei na sześć mniejszych części, albo bierzemy sobie wagę i odcinając po kawałku mierzymy ilość potrzebnego ciasta. Chodzi o to, żeby nasze ciasto podzielić na dwanaście części, tak około sześćdziesiąt gramów. Myśmy użyli naczynia żaroodpornego o wielkości dwadzieścia jeden na trzydzieści jeden centymetrów. Jeżeli Państwo mają mniejszą foremkę, mniejszą formę, to proszę podzielić na mniej części, na przykład na dziewięć. I teraz poszczególne części będziemy robić to samo, co z dużą porcją ciasta, czyli naciągamy leciutko i zawijamy brzegi do środka. Jeżeli paluszki mocno się kleją, mamy mąkę, proszę używać.
Jak parę razy pozaciągamy do środka te brzegi, to później odwracamy i formujemy takie kuleczki. Jedna zrobiona, jeszcze zostało nam jedenaście, czyli łącznie dwanaście kuleczek powinniśmy mieć w finale. Jak wszystkie dwanaście porcji ciasta uformują Państwo w kuleczki, to będziemy je przykrywać i odstawiać na piętnaście minut, żeby urosły. I foremka. Tak jak mówiłam, my mamy formę w postaci naczynia żaroodpornego o wymiarach dwadzieścia jeden na trzydzieści jeden centymetrów. Wykładamy papierem do pieczenia. Po piętnastu minutach, kiedy bułeczki podwoiły swoją objętość, splaszczamy je, naciągamy boki do środka, czyli powtarzamy poprzedni proces. A robimy to po to, żeby ciasto podczas pieczenia nie rozlało się, tylko urosło w górę. I ponownie uformowaną kuleczkę przekładamy już do naczynia żaroodpornego. I proces musimy powtórzyć jedenaście razy jeszcze. Teraz mąka, której do tej pory używaliśmy, i z wierzchu posypujemy nasze bułeczki. Po obsypaniu ich mąką przykrywamy ściereczką i odstawiamy znowu w ciepłe miejsce na jedną godzinę. Po godzinie naczynie wstawiamy do piekarnika nagrzanego do stu osiemdziesięciu stopni Celsjusza i używając grzałki góra i dół pieczymy około dwudziestu minut do ładnego zarumienienia bułeczek z góry. Około dwadzieścia minut, dlatego że jeden piekarnik zrobi to szybciej, a drugi wolniej. Po upieczeniu bułeczki wyjmujemy z piekarnika, lekko studzimy, a następnie wspomagając się papierem do pieczenia, który był w naczyniu żaroodpornym, wyjmujemy bułeczki na kratkę, odrywamy papier i zostawiamy do całkowitego wystudzenia.
Bułeczki są naprawdę rewelacyjne. Moje dzieciaki były zachwycone. Mam nadzieję, że Państwo również będą się zachwycać takimi mlecznymi bułeczkami. A ja żegnam się z Państwem. Zapraszam na kolejne przepisy i porady na kuchnia magdy kropka p l.